Poseł na Sejm z miast Chełm, Zamość, Biała Podlaska. Zapraszam serdecznie, Witold Tumanowicz.
Nie, dobrze. To jest to województwo lubelskie, w którym mamy posłów ze wszystkich okręgów wyborczych. To dlatego na Lubelszczyźnie jest moc konfederacyjna. Bartek opowiedział trochę o historii tutaj tej lokalnej, lubelskiej. Ja sam urodziłem się w Lublinie, więc tym bardziej jestem u siebie, ale chciałem opowiedzieć o tym, że pełnomocnikiem wyborczym do właśnie samorządu jestem już trzeci raz. Wcześniej dwa razy jako pełnomocnik wyborczy Komitetu Ruch Narodowy. I wtedy pamiętam, rejestrowaliśmy ten komitet, rejestrowaliśmy listy z taką nadzieją, że przede wszystkim pokażemy swój program, pokażemy siebie, pokażemy, że mamy liderów, którzy są chętni do tego, aby zmieniać rzeczywistość. Nie było zbyt wielkich nadziei na mandaty, zresztą okazało się, że ich nie otrzymaliśmy. Natomiast ostatnio te wybory już ponad 5 lat temu były, więc widać, że te układy się zastały jeszcze mocniej, jeszcze dłużej, bo przedłużyli kadencję, a jeszcze w ogóle generalnie przesunęli same wybory, więc już 5,5 roku bez wyborów samorządowych. Natomiast my w tym momencie jako sojusz, Konfederacja, czyli sojusz wolnościowców, narodowców, w tym wypadku także samorządowców, no to mamy do czynienia z sytuacją, w której mamy realnie szansę na to, aby zdobyć mandaty. Mamy realnie szansę na to, aby odbetonować te układy, te, o których mówił Bartek. To jest sytuacja, w której bardzo często mamy do czynienia w naszych małych miejscowościach, w naszych małych ojczyznach, że widzimy to, że nawet w ramach danej partii jest tak, że jakichś nowych działaczy ich się odsuwa. Są stare układy w ramach samych partii politycznych. Mamy do czynienia z sytuacją, w której tutaj mamy także samorządowców, którzy też przechodzili przez różnego rodzaju także i listy wyborcze, bo mamy przecież listy szczególnie do miast, czy do powiatów, czy do gmin. To są wybory proporcjonalne. Nie, w tych gminach do 20 tysięcy mamy oczywiście jednomandatowe okręgi wyborcze. Tam jest szansa na to, aby w jakikolwiek sposób samodzielnie, indywidualnie walczyć, ale tu trzeba się jednoczyć. I my jesteśmy zjednoczeni w ramach Konfederacji. Dzięki, że do tego doszli także i bezpartyjni samorządowcy. Mamy szansę na to, aby to odbetonować. A o co chodzi? Połączyła nas ta wolność, o której mówiliśmy, także marszałek Bosak mówił tutaj w tym zakresie o piątce, o tej piątce Konfederacji, o tym, żeby zawalczyć o tą naszą wolność, która jest nam odbierana, odbierana na każdym kroku. W przypadku, jeśli chodzi o filozofię Zielonego Ładu, bo to nie jest tylko i wyłącznie to, co teraz protestują rolnicy. To nie jest kwestia tylko ugorowania, to nie jest kwestia tylko i wyłącznie rzeczy związanych właśnie z Zielonym Ładem w rolnictwie, ale to jest Większa filozofia, większa szaleńcza ideologia klimatyzmu, która odbiera nam szansę na to, aby normalnie się rozwijać. Rolnicy obecnie walczą nie tylko o swój byt, ale walczą o polską gospodarkę, o polski interes narodowy. Walczą o to, czy my staniemy się kolonią w ramach wielkiego supermocarstwa, jakim jest Unia Europejska, czy będziemy jednak suwerenni, czy będziemy mogli postawić sobie postawić taki piec, jaki chcemy, czy będzie to nam narzucane albo będzie nawet zakazane to, żeby na przykład mieć piec gazowy. Do tego już to dochodzi. Jeszcze niedawno dotowali piece gazowe, a teraz nam ich zabraniają. Będziemy mieli miasta 15-minutowe, będą nam ograniczać przemieszczanie się, będą mówili nam, co mamy jeść. To są wszystkie rzeczy, które odbierają nam wolność. Unia Europejska nas oszukała. To nie jest Unia Europejska ta, do której przystępowaliśmy. My i tak ostrzegaliśmy przed tym. Wiele z naszych środowisk mówiło o tym, że przystąpienie do Unii Europejskiej doprowadzi do sytuacji, kiedy będzie nam odbierana ta suwerenność krok po kroku, krok po kroku. I to się niestety dzieje. Tak to wygląda. Ale nawet wtedy, gdyby tak powiedzieć, ci ludzie, którzy uwierzyli w to, co mówiła Unia Europejska, uwierzyli w to, uwierzyli w wolność, uwierzyli w to, że Unia Europejska da nam szansę na rozwój, no są teraz w tym momencie oszukani. I to trzeba powiedzieć bardzo jasno i wyraźnie. Nawet to, co oni obiecywali wtedy, w tym momencie nie jest realizowane. Jest realizowana agenda zupełnie przeciwna. Agenda, która właśnie powoduje właśnie to, że będziemy musieli tak naprawdę w swoim własnym kraju przemykać w tych miastach 15-minutowych, żeby tylko się nie narazić, żeby przypadkiem śladu węglowego nie zostawić. Będziemy musieli płacić za nowy system ETS-2. Tak naprawdę wszystko, co będziecie kupować, będzie dodatkowo obarczone kolejnymi rachunkami. Będziemy płacić podatki za posiadanie samochodów spalinowych. To wszystko, na co zgodził się rząd PiS. I co więcej, bardzo ciekawa jest rzecz, dlatego, bo oni oczywiście zgodzili się na te wszystkie kamienie milowe, na te zielone łady, na ten Fit for 55. Oni wszyscy się na to zgodzili, właściwie prowadząc politykę unijną zupełnie na kolanach. Natomiast teraz będą w wygodnej pozycji opozycji, będą mówili, oni się tak naprawdę na to nie zgadzali, oni tego w ogóle nie przyklepywali. Sprzedali naszą suwerenność, nie otrzymując za to żadnych pieniędzy. Taka jest prawda. Sfrajerzyli się na arenie międzynarodowej. I nie dajcie sobie wmówić tego, że oni byli w jakikolwiek sposób przeciwni, dlatego, bo ich europosłowie głosowali przeciwko temu, tamtemu.
Wszelkie narzędzia miał premier Mateusz Morawiecki do tego, aby się temu sprzeciwić. I oczywiście w tym zakresie nie mamy absolutnie żadnych złudzeń co do tego nowego rządu, który jest obecny. On także będzie wprowadzał nam tutaj właśnie wszystkie te dyrektywy unijne bez mrugnięcia okiem, dlatego, bo oczywiście na usługach niemieckich, niemieckich interesów będą nam tutaj te wszystkie szaleństwa wprowadzać, jak chociażby te 90% redukcji emisji CO2, które zapowiedziała Urszula Zielińska, przecież wiceminister klimatu. Te wszystkie rzeczy będzie nam nowy rząd także wprowadzał, ale nie dajcie się zwieść, że Prawo i Sprawiedliwość w tym zakresie było lepsze. Nie, nie było lepsze. Oni są wszyscy z tej samej kliki. I prawda jest taka, że walczymy o to, aby rzeczywiście rozbić ten betonowy układ. My jako Konfederacja będziemy walić i walić w ten beton, aż się w końcu skruszy. I cieszę się, że mamy taką kandydatkę jak Julia. Mam nadzieję, że pomoże nam ten beton skruszyć. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.